Rosja wita kierowców Formuły jeden. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery. Pojedziemy sobie dzisiaj na torze w Soczi. Pojedziemy oczywiście po raz kolejny zespołem Toro Rosso. No i jesteśmy na piątej pozycji w, w kwalifikacjach, tak więc to jest całkiem niezły rezultat, naprawdę było ciężko. No i widzimy dwa, dwaj kierowcy Red Bull Racing, Daniel Kwiat i oczywiście Daniel Ricciardo. My na pozycji numer pięć. Przed nami jest nie kto inny jak Fernando Alonso i Valtteri Bottas, czyli fiński kierowca Williamsa. Tak więc za chwileczkę wystartujemy, no i zobaczymy, jak będzie wyglądał start do wyścigu Grand Prix Rosji. Tutaj widzimy, że przed nami jest właśnie Fernando Alonso, który nie wystartował najlepiej. Bardzo słaba sesja kwalifikacyjna w wykonaniu kierowców Mercedesa. Bardzo słabo Lewis Hamilton, który był piętnasty, bardzo słabo także Nico Rosberg. No i zobaczmy, jak będzie wyglądać walka z kierowcami Red Bull Racing. Wciskamy się tutaj znakomicie, ale mimo wszystko jesteśmy jednak na czwartym miejscu. Z tyłu jest kierowca Ferrari Sebastian Vettel. Czy poradzimy sobie z kierowcami takimi jak właśnie Ricciardo, Kwiat czy też Valtteri Bottas? Zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się powalczyć, że uda się utrzymać dobre tempo, że będziemy jechać na tyle szybko, aby być przed tymi kierowcami po kolejnych kilku okrążeniach. Bardzo blisko jest Valtteri Bottas. Tutaj widzimy, że cały czas goni Ricciardo Daniil Kwiat, tak więc także walka pomiędzy kierowcami Red Bull, Red Bull Racing. Cały czas utrzymujemy tempo tych kierowców z przodu, tak więc bardzo, bardzo dobrze. No i widzimy, że cały czas tutaj Sebastian Vettel będzie napierał, cały czas Sebastian Vettel będzie chciał gdzieś tutaj wytknąć jakiś mały błąd, zobaczyć, może uda mu się to w dalszej części wyścigu, ale tego jeszcze nie wiemy, tak więc cały czas utrzymujemy to dobre tempo. Widzimy, że jesteśmy bardzo blisko kierowców Red Bull Racing, a także, a także Valtteriego Bottasa, który jest przed nami na trzecim miejscu. Tutaj ta walka o tą trzecią pozycję na pewno, na pewno będzie podczas tego, tego wyścigu. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj przede wszystkim tą trzecią pozycję, albo chociaż może, a może drugą, a może pierwszą wywalczyć. Tego jeszcze nikt tak naprawdę nie wie, ponieważ jak już doskonale wiecie, wyścigi są komentowane na żywo. Tak więc rozpoczynamy drugie okrążenie tego wyścigu. Jest Rosberg dwunasty, jest Vettel na pozycji numer, numer pięć. Jest tutaj widzimy Rosberg, dosyć odległa pozycja, dosyć słaba dyspozycja kierowcy Mercedesa. Widzimy, że z przodu walka kierowcy Red Bull Racing z kierowcą, widzimy tutaj Williamsa, jest pozycja przed Valtteri Bottasem, więc znakomicie, znakomicie wykorzystaliśmy błąd tego kierowcy. Jesteśmy bardzo, bardzo wysoko na trzecim miejscu. No i teraz bronić swojej pozycji, albo co lepsze, jechać po drugą pozycję w tym wyścigu.
To także będzie dosyć istotne, aby jednak nie odpuścić, aby jednak cały czas tą pozycję, tą pozycję polepszać. Drugie okrążenie tego wyścigu zjedziemy sobie na okrążeniu numer sześć. Już teraz sobie tutaj zobaczyłem. Włączyłem sobie ten mój komputer pokładowy. Tak więc na szóstym okrążeniu wjeżdżamy do alei serwisowej po wymianę opon. Ale całe szczęście, że w tym właśnie wyścigu te opony się za bardzo nie ścierają. No i taka sama sytuacja, a wręcz powiedziałbym bardzo podobna jest na kolejnych kilku wyścigach, choć w Brazylii te opony jednak zużywają się troszeczkę, troszeczkę szybciej. Moi drodzy, tutaj myślę, że w tym wyścigu e, nie powinno być jakichś niesamowitych e, wydarzeń, niesamowitych niespodzianek, które miały miejsce na przykład w Japonii czy, czy w Singapurze. Tamte wyścigi były dużo bardziej skomplikowane, były dużo cięższe. Tutaj jednak tor bardziej przyjazny, bardziej przyjazny, chociaż tutaj widzimy, że bardzo, bardzo niebezpiecznie wjechaliśmy na tą tarkę, która spowodowała jednak wybicie się trochę z samochodu. Będziemy bacznie obserwować przede wszystkim pozycję Nico Rosberga, który jest tam gdzieś z tyłu za nami. On z nami walczy o pozycję w, właśnie w zespole Mercedesa. Jest jedenasta pozycja, więc tych osiem pozycji to jest dokładnie osiem pozycji różnicy. Bardzo duża strata Nico Rosberga. No i widzimy, że Daniel Ricciardo bardzo szybko odjechał. Na trzecim okrążeniu ta strata wynosi już około trzech czterech sekund do tego kierowcy, nawet troszeczkę więcej. Więc, więc tutaj tak naprawdę musimy teraz pogodzić się chyba z tym, że Ricciardo jest prawie nieosiągalny. Będziemy musieli gonić Kwiata, który... Przepraszam, to jest Daniel Kwiat, tak szybko jedzie, to jest Ricciardo, kierowca przed nami to jest Ricciardo. Cały czas miałem wrażenie, że to właśnie Daniel Kwiat jest drugi, ale pomyliłem się, ewidentnie się pomyliłem, więc przyznaję się do tego błędu. No i tutaj jest przed nami Ricciardo, który, który po prostu, e, który po prostu musi, musi uciekać, musi uciekać przed kierowcą Toro Rosso, który jak widzicie jest już coraz bliżej tego australijskiego kangura, e, zastępcę, można powiedzieć, e, Sebastiana Vettela e, w samochodzie Red Bull Racing, a także zastępstwo za Marka Webbera, czyli ta australijska krew jednak w tej Formule jeden jeszcze się znajduje. No i musimy przyznać, że, że Ricciardo mimo wszystko w tym sezonie spisuje się całkiem przyzwoicie. No ale zobaczymy, jak to będzie w tym wyścigu, czy da radę, czy poradzi sobie Daniel Ricciardo. Naprawdę znakomita sesja kwalifikacyjna dla Red Bulla. Jest to dublet tych kierowców w sesji kwalifikacyjnej, więc tak naprawdę muszę przyznać, że znakomicie, znakomicie tutaj ci kierowcy radzą sobie w tym Grand Prix. Tak więc, tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszej części, bo tutaj bardzo blisko jest polski kierowca Ricciardo, który jedzie przed nami, ma około półtorej sekundy do dwóch, mniej więcej półtorej sekundy dokładnie straty, a Valtteri Bottas i Fernando Alonso bardzo blisko. Tak więc trzeba będzie tutaj przede wszystkim bardzo uważać na to, aby, aby ty, z tymi kierowcami móc w miarę możliwości walczyć i bronić się Przed nami jest Ricciardo i Kwiat. Kwiat jest chyba troszeczkę no, zbyt szybki, nieosiągalny dla nas, dla tej dwójki, która, która jedzie tuż, tuż za nim. No ale można powiedzieć, że i tak całkiem niezłe te wyścigi na naszą korzyść, ponieważ Lewis, a także Rosberg są w, z tyłu. Ale powiem szczerze, że nie będę chyba kontynuował tego sezonu, ponieważ chciałbym wgrać nowego moda, no i rozpocząć kolejny już sezon Formuły jeden, aby tutaj zaspokoić wszystkie potrzeby wszystkich widzów. Rozpoczniemy może w innym zespole, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało, jak to będzie się prezentowało. Jeszcze, jeszcze nie wiem, kiedy dokładnie wychodzi Formuła jeden dwa tysiące piętnaście, czy zdążyłbym z kolejnym sezonem, który oczywiście wrzucany byłby w miarę, w miarę regularnie i przede wszystkim dużo szybciej. Ale dobrze, zajmijmy się wyścigiem, zobaczmy, czy będzie... Jest system D R S, więc to na pewno wielki, wielki plus. Tutaj myślę, że, że będziemy na pewno z Ricciardo walczyć. Zobaczmy, jest bardzo blisko Daniel Ricciardo, australijski kangur, który potrafi jechać bardzo szybko, potrafi tutaj walczyć przede wszystkim o swoje, walczyć o swoją pozycję. No a pozycja numer dwa, za szeroko wyjeżdżamy, za szeroko wyjeżdżamy. No teraz jeszcze nie straciliśmy tych cennych sekund, na całe szczęście, więc to, to na pewno dobra informacja, że tutaj mimo wszystko jest trochę szczęścia w tym wyścigu. Tak więc jak na razie radzimy sobie naprawdę nieźle. Kontrujemy tutaj, widzimy cały czas, cały czas bronimy się przed tym uślizgiem. No i zobaczmy, czy będzie system D R S. Powinien on być. E, tak jest, system D R S jest aktywny, tak więc atakujemy za chwileczkę, mam nadzieję, Ricciardo, który jedzie przed nami, chociaż ta prędkość jest dużo, dużo lepsza. Ścinamy zakręt niestety, musimy uważać, jest Ricciardo przed nami bardzo, bardzo blisko, więc tutaj naprawdę trzeba się mocno skupić. Jest to taki wyścig, gdzie tak naprawdę tych błędów naprawdę można popełnić, e, niezbyt dużo, ale kiedy się je popełnia, to są bardzo kosztowne. No i zobaczmy, po raz kolejny będziemy walczyć z Australijczykiem, po raz kolejny będziemy walczyć z zespołem Red Bull Racing, który naprawdę pod koniec, widzimy, tego sezonu spisuje się całkiem przyzwoicie. No i tutaj kolejna strefa D R S-u, tak więc no będziemy musieli się mocno, mocno starać, aby być, aby być na tej drugiej pozycji, aby jednak tą pozycję zdobyć, bo to będzie na pewno taki punkt, punkt dosyć ważny tego wyścigu. No i tutaj prawy zakręt, wyjeżdżamy na długą, długą prostą, przed nami piękny widok rozchodzących się gór w Soczi. Niestety nie mamy systemu D R S, więc nie możemy z niego skorzystać. No i zobaczmy, jak będzie spisywał się samochód w tym, e, trzecim sektorze na dość mocno zużytych już oponach. Przed, e, przed nami jest Ricciardo, a zaraz za nami są kierowcy. Uszkodzony samochód niestety, ależ błąd, ależ błąd.
Tutaj widzimy polskiego kierowcę, wjeżdżamy do alei serwisowej po wymianę opon, po wymianę opon, po wymianę przedniego skrzydła. Zobaczcie, jaki niestety błąd kierowcy. No i tutaj przyblokowany jeszcze jest Felipe Massa, Bottas i kierowca Ferrari. Jest Fernando Alonso, ależ niebezpiecznie to wyglądało. Bardzo, bardzo duży błąd, uszkodzone przednie skrzydło i lewa przednia opona. Wjeżdżamy do boksów, no niestety musimy, musimy w tym wyścigu jeszcze tutaj dużo zdziałać, aby jednak być, być daleko, daleko z przodu. Zobaczymy, czy uda się powalczyć, czy uda się jednak tą pozycję na podium utrzymać. Będzie niezwykle trudno, ale teraz pełen, pełen, pełne tempo, no i ostra jazda do samego końca, moi drodzy. osiemnasta pozycja, osiemnasta pozycja, czyli pozycja ostatnia. No ale nie ma się co dziwić, wjechaliśmy do boksów, wymienialiśmy oponę, także przednie skrzydło. No i teraz wzbogacona mieszanka paliwa, moi drodzy, zapieprzamy do przodu. Jest urwane przednie skrzydło w jakimś samochodzie, więc ewidentnie coś tam się stało. Moi drodzy, będziemy na pewno tutaj bardzo mocno starać się odzyskać, odzyskać dużo, dużo straconych sekund, tak więc, tak więc jak najbardziej mkniemy do przodu niczym wiatr. Mam nadzieję, że uda się tutaj wskoczyć w pierwszą piątkę, byłoby, byłoby całkiem sympatycznie. No i teraz nie popełnić żadnych błędów, jechać po prostu jak najlepiej. No i zobaczymy, jak tutaj w tym wyścigu poradzi sobie ten polski kierowca, no kierowca, który jest już doświadczony oczywiście, czyli BERT Games. No ale czy, czy zdoła tutaj tych, tych kierowców wyprzedzić? No zobaczymy. A tak więc dosyć ciężka przeprawa czeka polskiego kierowcę, dosyć ciężka przeprawa czeka cały zespół Toro Rosso. A tak więc przekonamy się już niebawem, jak będzie wyglądała klasyfikacja. Mamy dużą przewagę w klasyfikacji generalnej, ale to nie jest teraz najistotniejsze. Najistotniejsze jest to, aby być przed Nico Rosbergiem. Tutaj myślę, że jest ku temu spora, spora szansa. Na tych oponach bez żadnego problemu już dojedziemy do końca tego wyścigu. O to akurat się nie martwię, ale, ale jednak tutaj będzie na pewno niezbyt łatwo, niezbyt łatwo. I nie będzie to na pewno, jak to powiedział Andrew Borowczyk, nie jest to wyprawa po jagody. Tak więc, tak więc będziemy musieli dosyć mocno, dosyć mocno cisnąć. Są już kierowcy w alei serwisowej, jest ich dosyć sporo. No i zobaczmy, jak będzie wyglądać tutaj kolejne okrążenie. Czy wyjedziemy przed tą większą ilością kierowców? Jesteśmy na trzynastym, dwunastym już teraz miejscu. Vettel jest przed nami, ale on jeszcze jedenasty. Jednak Vettel wjechał do alei serwisowej. Przed nami są kierowcy, kierowcy oczywiście, jak doskonale już widzicie, Saubera. Tak więc kierowcy, którzy no nie są najszybsi, aczkolwiek pokazują się z naprawdę bardzo dobrej strony, tak jak i Ericsson, jak i Nasr.
bardzo, bardzo dobrze pokazują się w niektórych wyścigach i pokazują, że naprawdę potrafią jechać bardzo dobrze. Mamy jeszcze możliwość jechania na wzbogaconej mieszance paliwa, ale damy sobie spokój, spokojnie myślę, powinniśmy wyjechać przed Rosbergiem, który jedzie tam dosyć daleko, daleko z przodu, aczkolwiek, aczkolwiek boksy w tej właśnie, na, na tym właśnie torze, na, na tej Grand Prix są dosyć długie. No i myślę, że bez żadnego problemu powinniśmy sobie po prostu poradzić, wyjechać przed Nico Rosbergiem, który no nie ma chyba najlepszych czasów okrążeń, zważywszy na to, że jedzie, jedzie na odległych pozycjach. Tak więc teraz długa, długa prosta, nie będziemy mieć niestety systemu D R S, nie pali się zielona lampeczka na kierownicy, więc nie możemy z niego skorzystać. No i teraz zobaczymy, na którym miejscu, na którym miejscu wyjedziemy po zjeździe kolejnych samochodów do alei serwisowej po wymianę opon. Pamiętajmy, że Sebastian Vettel już do boksów raczej wjeżdżał nie będzie. Siódme okrążenie tego wyścigu. Za chwileczkę rozpoczniemy ósme. Już do boksów nie wjedziemy. Tak więc będziemy się starać tutaj bardzo, bardzo dobrze pokonać ostatni sektor, aby być w miarę dobrej, komfortowej sytuacji po wyjeździe. No i tutaj widzimy, że dosyć, dosyć dużo kierowców do alei serwisowej wjechało. No i za chwileczkę przekonamy się, na którym miejscu będziemy. Zobaczcie, jesteśmy na pozycji już szóstej. Tam widzimy przed nami także kierowca, który wyjeżdża. Jest to Valtteri Bottas, piąta pozycja polskiego kierowcy zespołu Toro Rosso, ale będziemy na pewno Valtteriego Bottasa ścigać i to, i to, i to dosyć szybko. Tak więc będę mocno starał się w tym wyścigu, no mimo wszystko wskoczyć na tą czwartą chociażby pozycję. Tak więc, tak więc to jest na pewno bardzo, bardzo istotne, istotne, aby, aby w tym wyścigu być wyżej. Z tyłu jest także Nico Rosberg, który sesji kwalifikacyjnej no udanej nie miał, aczkolwiek radzi sobie i tak całkiem nieźle, jest tam gdzieś mniej więcej na dziewiątej, dziesiątej pozycji, więc kolejne punkty dla Nico Rosberga, które, które myślę, że będą bez żadnego problemu. No a my na ósmym okrążeniu tego wyścigu, więc naprawdę jest całkiem nieźle, mimo tego błędu, mimo uszkodzenia samochodu, jedziemy dalej. Na całe szczęście nic się tam wielkiego nie stało, na całe szczęście nic e, większego nie stało się z naszym samochodem i możemy jechać dalej. Chociaż nie ukrywam, że fajnie byłoby, gdyby na przykład odpadła nam opona i nie moglibyśmy zbyt, e, zbyt szybko jechać po, po tym torze, gdybyśmy po prostu e, tą oponę stracili po, po kilku kilometrach, albo po kilometrze czy po dwóch. To by było całkiem fajne, realistyczne, ale czy coś takiego będzie? Raczej wątpię. No i zobaczmy tutaj po raz kolejny troszeczkę za szeroko, troszeczkę za szeroko, no i tutaj widzimy, że cały czas, cały czas z przodu jest przed nami Bottas, który utrzymuje tą znakomitą, można powiedzieć, czwartą pozycję. No a my mimo wszystko, mimo, mimo tego, że, że tutaj w tym wyścigu mieliśmy dużo problemów, naprawdę jest całkiem sympatycznie, całkiem niezła pozycja. No i widzimy Raikkonena, który jest na szóstym, szóstym miejscu, no a Rosberg już jest dziewiąty. Jedziemy bez, bez jednego lusterka i tak naprawdę nie sprawia mi to może jakichś kolosalnych problemów, ale z lusterkami jeździ się naprawdę dużo, dużo lepiej, ponieważ widzimy kierowców, kiedy nas atakują, kiedy są blisko, kiedy trzeba tutaj delikatnie przyblokować zawodnika. No to jest takie dosyć, dosyć istotne, ale, ale na całe szczęście te, te lusterka nie są istotne aż tak bardzo. Mamy także wsteczną kamerę, z której możemy korzystać. No i staramy się oczywiście tutaj każde okrążenie pokonać jak najlepiej. Tak więc włączamy sobie standardową mieszankę paliwa. Tutaj chyba będzie bardzo ciężko dogonić Bottasa, który jedzie przed nami na czwartym miejscu. Tak więc, tak więc tutaj myślę, że ta walka z Valtteri Bottasem nie będzie prosta, ale mamy jeszcze cztery okrążenia do końca wyścigu, więc to jest jak najbardziej, jak najbardziej możliwe. Jeżeli tylko będziemy mieli system D R S, będziemy mogli z niego skorzystać, to jak najbardziej będziemy tutaj starać się w tym, w tym wyścigu jeszcze z Valtteri Bottasem powalczyć, choć wiem, że będzie to po prostu trudne. Dobrze by było, gdyby Valtteri Bottas tam przyblokowany został delikatnie przez kierowcę, który jedzie przed nim. Wtedy my mielibyśmy dużo większą okazję jak najbardziej o tą czwartą pozycję zawalczyć i, i po prostu zdobyć troszeczkę większą ilość punktów. Choć piąta pozycja, którą teraz mamy, nie jest najgorsza, powiem wam szczerze. Jest całkiem nieźle punktowana, więc, więc tych punktów będzie sporo. No i będziemy po prostu, myślę, w stanie mimo wszystko utrzymać się na pierwszej pozycji w klasyfikacji generalnej. Choć wiem, że w kolejnych wyścigach nie będzie łatwo, że jednak kierowcy Mercedesa będą chcieli zdobyć Mistrzostwo Świata. No a czy nam się uda w zespole Toro Rosso? Powiem szczerze, będzie niezwykle trudno. No ale będziemy się z całych sił o to starać. Tak więc przed nami jest dalej Valtteri Bottas, który, który po prostu no, jeździ, jeździ znakomicie, jeździ bardzo szybko i dzięki tej kolizji, którą mieliśmy ze ścianą na, na w sumie początku wyścigu, na piątym okrążeniu, no jednak spowodowała, że Valtteri Bottas wyjeżdża przed nami. Ta przewaga jego była dosyć spora, więc akurat wystarczyła na to, aby wyjechać przed polskim kierowcą. No a my tutaj cały czas musimy walczyć, walczyć o tą pozycję. No niestety to tempo Toro Rosso troszeczkę się zmniejszyło e, przez ostatnie dwa, trzy wyścigi. Już nie jest to tempo wyścigowe takie dobre, no ale cały czas utrzymujemy w miarę regularny poziom, który pozwala nam po prostu tutaj e, jednak walczyć o te pozycje w czołówce, takie jak pozycja choćby numer pięć, czy pozycja trzecia nawet. A tak więc, tak więc mimo, mimo tego, że tych błędów jest sporo, to radzimy sobie całkiem, całkiem nieźle, chociaż widzimy, atakuje, atakuje Raikkonen. Raikkonen bardzo agresywnie, tam z tyłu także jest y, oczywiście Sebastian Vettel, który nie odpuści, który będzie na pewno atakował Raikkonena, który no, czasami potrafi zrobić błędy. Pamiętamy z sezonu dwa tysiące trzynastego, kiedy to na torze bodajże to był Nürburgring e, albo Hockenheimring, nie pamiętam teraz dokładnie, w Niemczech, e, uderzył nas e, w tył samochodu, kiedy to właśnie jechaliśmy bolidem Lotusa. Tym bolidem Lotusa, który spisywał się naprawdę bardzo dobrze, aczkolwiek, aczkolwiek tutaj ewidentny błąd, ewidentny błąd naszego kolegi wtedy z zespołu Raikkonena. Tak więc tu był na pewno ewidentny błąd Raikkonena. Zobaczymy, mam nadzieję, że taka sytuacja się w tym wyścigu nie powtórzy, że Raikkonen będzie w stanie wyhamować. Po raz kolejny ścinamy delikatnie zakręt, ale, ale to jest tylko taka informacja, abyśmy tego więcej nie robili. Tak więc skupmy się może na wyścigu. Ostatnie trzy okrążenia wyścigu o Grand Prix Rosji. Tutaj tempo wyścigowe moje jest całkiem, całkiem niezłe. Tak więc utrzymujemy się na tej dobrej, dogodnej piątej pozycji. No i myślę, że, że będziemy w stanie na tej piątej pozycji dojechać, jeżeli tylko nie popełnimy jakiegoś głupiego błędu, który, no jak doskonale już wiecie, czasem potrafi zepsuć mi wyścig, a, a ja wtedy mam duże problemy z tym. Tak więc tutaj tak naprawdę, aby nie popełniać tych błędów, myślę, że po prostu trzeba jechać troszeczkę spokojniej, nie atakować za bardzo tych tarek, które są bardzo wysokie na tym torze, które powodują, że, że tych podbić jest bardzo dużo. No i myślę, że, że tutaj w tym wyścigu nie będzie, nie będzie łatwo pod koniec, pod koniec już tego wyścigu nie będzie łatwo, ale będziemy się jak najbardziej mocno, mocno o to wszystko starać, aby wszystko było w jak najlepszym porządku, aby samochód przede wszystkim spisywał się dobrze. Brakuje mi oczywiście takich typowych awarii, takich jak zapalenie się silnika. Fajnie, gdyby w końcu w formule pojawił się ogień, na przykład podczas zjazdu do alei serwisowej, kiedy jesteśmy w takiej właśnie pozycji, kiedy mechanicy wymieniają nam opony. Fajnie byłoby także, moi drodzy, zobaczyć, jak na przykład jakiś hamulec bardzo mocno dymi, aż, aż taki fajny, ciekawy dym się pojawia, ale taki naprawdę duży. Albo na przykład jedziemy w jakimś tam wyścigu, kiedy inżynier nam mówi, że musimy trochę ochłodzić hamulce, my tego nie robimy, jedziemy dalej bardzo szybko i te hamulce są w złym stanie. Fajnie byłoby zobaczyć coś takiego jak za, po prostu gdy, kiedy opona płonie, kiedy musimy się zatrzymać, kiedy, kiedy na przykład bierze nas dźwig, kiedy podczas naciskania klawiszu E, na, na przykład klawiszu E na klawiaturze, Wychodzimy z bolidu. Byłoby to coś cudownego, mi by się to bardzo podobało, jest to do, do zrealizowania jak najbardziej. Fajnie, gdybyśmy po padoku mogli sobie tym kierowcom chodzić, to by było po prostu piękne. Kiedy moglibyśmy na przykład rozmawiać z dziennikarzami, którzy chcieliby udzielić wywiadu, a kiedy te życie stałoby się bardziej takie realistyczne, kiedy to naprawdę czytalibyśmy w gazetach o swoich wyczynach, kiedy czytalibyśmy jakieś najnowsze informacje o kierowcach, o tym, co kto mówił, o, o tych wywiadach z inżynierami. Fajnie byłoby mieć taką ala karierę jak FIFA piętnaście, gdzie mamy całe studio menadżerskie, kiedy po prostu możemy rozmawiać z zawodnikami, kiedy możemy iść na konferencje prasowe, kiedy możemy po prostu udzielać jakichś tam wywiadów i przede wszystkim walczyć, walczyć na boisku, a następnie o tym rozmawiać. Kiedy pojawiałyby się informacje w gazecie na przykład o tym, o tych najnowszych informacjach w wyścigu, o, o różnych usterkach, kiedy mielibyśmy jakiś budżet, kiedy na przykład e, moglibyśmy podpisać kontrakt z jakimś zespołem, że na przykład e, no jednak dostaniemy jakieś pieniądze, którymi może nie tyle, że moglibyśmy dysponować, ale mielibyśmy je na jakimś tam koncie i, i przede wszystkim moglibyśmy na przykład no nie wiem, inwestować, cokolwiek. No może to inwestowanie i takie przede wszystkim już e, udzielanie się na tym forum Formuły jeden byłoby już chyba zbyt wymagające, aczkolwiek to właśnie same, same finanse, czy też właśnie taki budżet zespołów pokazany, to wszystko byłoby całkiem ciekawe. Mam nadzieję, że w końcu zrobi, zrobią coś takiego, że będziemy mogli zrobić swój własny kask, że będziemy mogli zrobić swój własny kask wyścigowy z, z możliwością naklejenia różnorakich, ciekawych, kolorowych, fajnych naklejek, fajnych napisów, a także reklam swoich zespołów, w których na przykład będziemy uczestniczyć. Jeżeli na przykład będziemy mogli zrobić swojego własnego zawodnika, to by było cudowne. Jeżeli moglibyśmy zrobić chociażby samą twarz zawodnika, byłoby to już całkiem niezłe i wydaje mi się, że, że taka, taka gra naprawdę zrobiłaby wielki, wielki, odniosłaby wielki sukces i przede wszystkim moglibyśmy się poczuć jak w prawdziwej formule. Fajnie, gdyby było więcej różnorakich wypadków, kolizji, kiedy te bolidy wyskakiwałyby bardziej w powietrze, kiedy właśnie zapalałyby się hamulce, czy też silnik, kiedy pojawiłby się ogień przed, przed nami, na przykład przed jadącym bolidem przed nami, kiedy pojawiłby się dźwig, który stoi właśnie tam z lewej strony. To by było ciekawe, ale teraz ciekawa jest walka pomiędzy właśnie polskim kierowcą a Kimim Raikkonenem, który widzimy wyjeżdża za szeroko. No i tam widzieliśmy ewidentnie, ewidentnie błąd Raikkonena. Czy Raikkonen jedzie dalej? Tak jest, jest tam z tyłu także chyba, moi drodzy, Nico Rosberg. Jest już pierwszy kierowca na mecie, jest to chyba Daniil Kwiat. Czy tam e, widzimy walka Raikkonena z Rosbergiem? Cały czas, cały czas jest bardzo, bardzo ciekawie. No i ostatni zakręt, tak więc moi drodzy, kończymy wyścig jeszcze efektownym uślizgiem. Kończymy wyścig na pozycji numer, numer jeden.
Na pozycji numer pięć, przepraszam, na pozycji numer pięć. Kończymy ten wyścig na pozycji numer jeden. Oczywiście myślałem o, o klasyfikacji generalnej, że utrzymamy mimo to swoją, tą swoją pozycję. Tak więc, moi drodzy, znakomicie wyglądająca e, tutaj tabela klasyfikacji Mistrzostw Świata. Jesteśmy na pierwszym miejscu, dwadzieścia dziewięć oczek traci Nico Rosberg, więc, więc ta przewaga jest wystarczająca przynajmniej na jeden kolejny wyścig bez żadnego problemu. No i cóż mogę powiedzieć, zapraszam Was, moi drodzy, na kolejny odcinek. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!